Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Urbex Projekt. Słuchajcie, dzisiaj Wam pokażę pewne opuszczone gospodarstwo. Na pewno jest opuszczony dom. Mam nadzieję, że to, co znajdziemy w środku, spodoba się również Wam. Tak więc zachęcam Was już teraz do subskrybowania tego kanału, do zostawienia łapki w górę i do uważnego oglądania. Tymczasem krótkie intro i widzimy się za chwilę. Jak widzicie, przedzieram się znowu przez krzaki. Bo dojście do tego domku nie jest proste. Mamy oczywiście różnego rodzaju pomieszczenia gospodarcze. Zapewne był garaż. Były jakieś mniejsze, inne składziki. No słuchajcie, niestety buty ubłocone. Kawałek oczywiście musiałem tutaj przejść przez pole. Ale dobra, może najpierw zajrzymy, co się tu skrywa. O ile da się w ogóle wejść do środka. Niestety, jak widzicie, drzwi są czymś zastawione, więc tam na pewno nie wejdziemy do środka. No trudno. Myślę, że od razu przejdziemy do środka domu, który nas interesuje. Mam nadzieję, że nikt nas tutaj nie wypędzi.
Domek, jak widzicie, z czerwonej cegły. Tu widać nawet chyba ktoś coś rozbierał z terenu tego domku i układał sobie cegły w stosik. <clears throat> Jak widzicie, większość tych wszystkich drzwiczek jest pozabezpieczana, aby się nie dostać po prostu do środka. I dobrze. Ale jestem ciekaw, co się właśnie skrywa w tym domku. Mam nadzieję, że coś ciekawego. Zobaczcie, jaka przeogromna lampa oświetlała tutaj ten teren. I tak jak mówiłem, mamy stosik cegieł. Dobra, myślę, że trzeba zajrzeć do środka. Dzień dobry, halo. Czy jest tu kto? Halo, dzień dobry. Wydaje się, że nikogo nie ma. Na pierwszy rzut oka oczywiście mnóstwo pajęczyn, które się oplątują wokół kamery. Pozdrawiam Was serdecznie, drodzy widzowie. Przypominam, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika. No i dobra. Będziemy sobie tutaj delikatnie świecić, tak żeby nas oczywiście nikt nie zobaczył. No i na samym wejściu mamy oczywiście stare ubrania. Tu zapewne była łazienka. Jak możecie zobaczyć, wszystko tu jest już naprawdę w tragicznym, opłakanym wręcz stanie. Wszystko, można powiedzieć, jest wyprute, łącznie z licznikami oraz włącznikami świateł. Wy tego nie widzicie, ale tu jest ogromna pajęczyna, którą będę musiał niestety zniszczyć. Samochody oczywiście jeżdżą przy drodze, bo dom stoi oczywiście przy głównej drodze. No i mam nadzieję, że nikt nas tutaj nie nakryje. Dobra, może przejdziemy do pierwszego z pomieszczeń. A tym pomieszczeniem jest oczywiście kuchnia. No i tak jak mówiłem, odczuwam na sobie mnóstwo, ale to mnóstwo pajęczyn.
Co my tu mamy? Stare, stare gazety, wszystko poswijane w kostkę, tak jakby ktoś chciał to oddać na skup makulatury. Naprawdę przeogromny, przeogromny bałagan. Stare oczywiście meble, w których jest mnóstwo wek. Mnóstwo oczywiście ogórasów, że tak powiem. <laughs> Ktoś tutaj chyba musiał urzędować w tym domu, że jest taki bajzel. Oczywiście mamy otwartą lodówkę, w której nic na szczęście nie ma. Tu przechodzimy już po prostu do mini łazienki. Łazienka, jak widzicie, jest naprawdę miniaturowa, w odcieniach zieleni. Mamy oczywiście toaletę. No i muszę się sprężać, bo za chwilkę padnie mi bateria, a nie chcę się cofać do samochodu specjalnie. <clears throat> Moi drodzy, tak to się przedstawia. Myślę, że najpierw załatwimy pomieszczenie, które jest przy drodze, aby po prostu już później nie świecić w okna. No i dobra. Tu mamy, można powiedzieć, chyba kuchnię. Zobaczcie, ile rzeczy się jeszcze zachowało. Mamy ogromny piec. Westfalkę prawdopodobnie. I ona była tutaj już połączona, zobaczcie, do ciepłej wody. A więc grzanie wody było jak najbardziej. No i oczywiście węglarka na popiół. Trochę rzeczy się tutaj ostało, moi drodzy. Oczywiście stare, stare deski do krojenia, mnóstwo szkiełek. I zobaczcie, figurka z Lichenia w kolorze różowym na święconą wodę. Za moimi plecami na ścianie możecie zobaczyć przybory kuchenne, fajnie powieszone na ściance. No i dobra, oczywiście dom jest w tragicznym stanie, tak jak powiedziałem. Jest tutaj naprawdę dosyć, dosyć spory bałagan. Mamy mnóstwo kartek. Być może moglibyśmy się dowiedzieć, do kogo był napisany tutaj list, albo kto tutaj mieszkał. No powiem wam, że z tego, co tutaj wyczytałem, to mieszkała tutaj pani Halina. A więc opuszczony dom pani Haliny. Tylko że nie widzę żadnych kalendarzy, aby zobaczyć, w którym roku mniej więcej ten dom mógł być opuszczony. Myślę, że przejdziemy do kolejnego pokoju. Tu mamy znowu mnóstwo pajęczyn.
I powiem wam, że pokój jest naprawdę ciekawy. Zobaczcie sami. Mamy meblościankę. Powiem wam, że taką samą meblościankę chyba miałem za dzieciaka. Lampy oczywiście już nie ma, bo lampa jest zdjęta. Leży sobie tutaj na tym małym drewnianym stoliczku. Ale powiem wam, że mebelki dosyć fajne i stare krzesełko z okresu PRL-u. Zobaczcie, mamy również fotel z tego czasu. Od kompletu wypoczynkowego. Drugi fotel i zestaw, zobaczcie, farbek. Także z pewnością ktoś, kto tu mieszkał, bardzo lubiał malować. Być może wnukowie przyjeżdżali tutaj do babci Haliny czy Helena? Nie pamiętam, przypomnijcie mi, drodzy widzowie. <clears throat> No i tak, piec kaflowy oczywiście wypruty z drzwiczek. Drzwiczki oczywiście są jak najbardziej pożądane przez złomiarzy. Zobaczcie, jaki tutaj baldachim pajęczyny nam się ukazuje nam się baldachim pajęczyny. <clears throat> Tu mamy przejście do następnego pokoju. Oczywiście za chwilkę sobie tam przejdziemy. A tymczasem, no zobaczcie, jest kanapa rozłożona. Mamy tu z tyłu również mnóstwo, mnóstwo czasopism starych. Gazety typowe dla tamtego okresu, a więc coś związanego z działkami. Oliwia, oczywiście mnóstwo takich damskich czasopism. Naj, czy też Pani Domu. Ech, teraz już widzę, że szafki są puste, także nie będę nawet tam próbował zaglądać, bo nie ma raczej sensu. A tu chyba jeszcze mamy moherek, tak mi się wydaje. No dobra. Tu mamy jeszcze jakiś program telewizyjny. O kurczę, ale się zlękłem. Słuchajcie, program jest z roku 2003. A więc w tym okresie prawdopodobnie mógł tutaj ktoś jeszcze pomieszkiwać.
Ależ ta szyba się trzęsie i mnie, powiem szczerze, wystraszyła. A tu jeszcze zobaczcie, wisi sobie apaszka. Chusta apaszka, którą zapewne gospodyni zakładała. Przypomnę sobie jeszcze, jak miała na imię pani. Pani Halina, dobrze. Teraz już na pewno będę pamiętał. Mieszkała tu pani Halina. No i okej. Że tak powiem, mamy kolejne pomieszczenie. Wow, a co tu się stało? Co tu się stało? Mamy mnóstwo, mnóstwo piachu. Skąd ten piach tutaj się dostał? Czyżby podłoga była zrywana? Nie sądzę, żeby ktoś tutaj sobie zrobił piaskownicę. Ale oczywiście mamy tutaj, można powiedzieć, jakieś miseczki. Myślałem przez chwilę, że są to zabawki dziecięce, ale pomyliłem się. No i tak jak powiedziałem, mnóstwo pajęczyn non-stop obciera mi się o twarz, można powiedzieć. Tu mamy, można powiedzieć, stertę mebli. Tak, meblościanki, tapczany. Nie wiem, dlaczego ktoś to rzucił tutaj tak na środek. Kurczę. No dobra, muszę przez te pajęczyny tutaj się przebić. Ech, zobaczcie, to wszystko jest tutaj przewrócone. Przechodzę przez kolejne pajęczyny i skupiska krzeseł, zobaczcie. Tu w ogóle wewnątrz drzwiczek takie fajne rozwiązanie było na różnego rodzaju szpargałki. Fotele, krzesła z okresu PRL-u. No i taki bardzo stary stół, którego często używali nasi rodzice i nawet dziadkowie z szufladą na różnego rodzaju szpargały. <clears throat> O, termosik. No i oczywiście firanki, które już naprawdę zostały dotknięte zębem czasu. A tymczasem, dobra, musiał przejść do kolejnego pomieszczenia, ale to chyba sobie przejdziemy dookoła. Nie chcę się przebijać przez te wszystkie pajęczyny znowu. Okej. Dobra, słuchajcie, jesteśmy w kolejnym pokoju. <coughs> Oczywiście mamy stare pufki. Jest również krzyż nad progiem. I tutaj mamy oczywiście lampę, która jeszcze wisi jakimś cudem. Co my tutaj mamy? Mamy obrazy.
Co one przedstawiają? Chyba żniwa, tak mi się wydaje. I znów powywalane szafy. Nie wiem, dlaczego ktoś tak robi, czy ktoś tutaj po prostu to wszystko demolował. Spójrzcie, koszyczki aluminiowe do szklanek. I powoli, powoli docieram do witryny, w której oczywiście jest troszkę szkła, porcelany. Tak się to przedstawia, moi drodzy. Zostało mi jeszcze 20% baterii, także nagrywam co się da. I zobaczcie, oczywiście jest akcent świąteczny, tak więc eksploracja jak najbardziej zaliczona. No szkoda, szkoda, nie ma tutaj żadnych kalendarzy. Ciężko mi jest powiedzieć nawet, czy w tym domostwie ktoś zmarł. Na pewno przebywały tutaj osoby <clears throat> szabrujące, zajmujące się złomiarstwem, pozyskiwaniem rzeczy. No bo nikt normalny przecież nie przychodzi i nie rozwala wszystkiego i nie rzuca na kupę. No niestety. Tak to się przedstawia. Nie wiem, moi drodzy, czy jest tutaj wejście na strych. Takowego nie widziałem. Zobaczę, czy uda mi się jeszcze przejść do tak zwanej stodoły, czy też obory. Mam nadzieję, że drzwiczki będą otwarte, także idziemy zobaczyć. Aha, jeszcze mamy tutaj jakby toaletę. Kurczę, tu jest wejście na strych. Moi drodzy. Ale zobaczcie, jak ta pajęczyna tutaj spada. O, masakra. Cała pajęczyna zleciała na dół. Kurde. Czy ja chcę tam wchodzić po tej drabinie? Masakra. Już teraz widzę, że jest tutaj sporo rzeczy. A drabina jest dosyć wytrzymała. Kurczę. Z tym, że jest tutaj znowu mnóstwo pajęczyn.
Słuchajcie, czy jest tutaj coś ciekawego, co mógłbym wam pokazać? Ja tu widzę tylko garnuszek. I tam ewentualnie stary kaszkiecik. To jest taki jakby dzbanuszek i metalowa miska tam w oddali. No nie wiem, nic więcej ciekawego tutaj nie widzę, oprócz mnóstwa pajęczyn. Także chyba nie ma sensu, abym tutaj po prostu się wdrapywał. No dobra. Czas zejść z powrotem na dół. Ależ tu było mnóstwo pajęczyn. <laughs> Moi drodzy, naprawdę. Jestem cały w pajęczynach. Ale się wybrałem. Słuchajcie, mam przy sobie K2. Jak myślicie, czy K2 nam coś tutaj wskaże? Zobaczmy sami. Czy w tym domu wydarzyło się coś złego? Czy jest tutaj jeszcze ktoś ze mną w tym pomieszczeniu? Czy ktoś poniósł śmierć tutaj w tym domu? Jeżeli tutaj jesteś, wpłyń na to urządzenie, zapalając wszystkie diody.
Powiem wam, że dziwna sprawa. W ostatnim odcinku w domu farmaceutki przyrząd K2 szalał jak opętany. A tutaj cisza. A więc coś musi być na rzeczy. Czy w tym domu jest ktoś ze mną? Czy jest ktoś, kto chciałby ze mną porozmawiać? Czy któryś z domowników zmarł w tym domu? Jeśli chcesz ze mną porozmawiać, zbliż się do tego urządzenia, zaświeć diody. Możesz pobrać energię z tego urządzenia. Moi drodzy, cisza jak makiem zasiał. Jeżeli w tym domu jest jakaś dusza, jakiś byt, podejdź do tego urządzenia, które położyłem. Wpłyń na to urządzenie, daj o sobie znać. Wpłyń na to urządzenie, weź z niego energię i zaświeć wszystkie diody. Widzicie, moi drodzy, w poprzednim odcinku, tak jak powiedziałem, przyrząd szalał, a tutaj cisza. Nic się nie dzieje. Nic nie wpływa na to urządzenie. Żadne pole elektromagnetyczne, żadne anomalia. Kurczę, nie sprawdziłem na strychu. Ale dobra. Nic się nie dzieje z tym miejscem. Myślę, że nie ma sensu dłużej pytać, bo jak widzicie, K2 w ogóle nie reaguje.
Tak, moi drodzy, myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że ta eksploracja Wam się podobała. Zostawcie oczywiście subika, zostawcie kciuka w górę, zostawcie komentarz. No i cóż jeszcze mogę powiedzieć. Pozdrawiam wszystkich oczywiście patronów. Pozdrawiam Was, drodzy widzowie. Dziękuję za to, że oglądacie moje filmy, że ciepło, ciepło przyjęliście serię ze śledztwami paranormalnymi. Oczywiście nie są to jeszcze tak zaawansowane śledztwa, jakie byście chcieli pewnie oglądać, ale wszystko w swoim czasie. Mam nadzieję, że niebawem to się wszystko lepiej rozwinie i będzie coraz, coraz ciekawiej. A tymczasem ja już zmykam. Mam nadzieję, że widzimy się za tydzień o stałej porze o godzinie 19:30 na kanale Urbex Projekt. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.